Hejo moje naleśniczki, z tej strony Pancake i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. A w tym odcinku nagrywam kolejny tag, który się nazywa Favorite L P S Shape Tag, który został stworzony przez Askalon L P S T V. I tak specjalnie zostawiłam, ponieważ to nagrywam taki special z okazji mojej osiemnastki, żeby był jakiś special po prostu, żebym coś nagrała, żeby tak pusto nie zostawić. I mam nadzieję, że właśnie odcinek Wam się spodoba. I przed y, odpowiadaniem na pytanka zapraszam Was do zostawienia łapki w górę. Oczywiście zostawcie też jakiś komentarz. I też oczywiście subskrybujcie z dzwoneczkiem, aby Was nie ominął żaden nowy film na moim kanale. I też zapraszam na mojego Instagrama i na mojego TikToka. No cóż, już dalej nie przedłużam i zapraszam Was do dalszego oglądania. Okej, więc czas na pierwsze pytanie. Jaki jest Twój ulubiony kształt L P S? Szczerze, mam bardzo ulubionych kształtów, ale najbardziej to ja lubię short hairy. Drugie pytanie. Dlaczego akurat to jest Twój ulubiony kształt? Hmm, to jest naprawdę trudne pytanie, ale odpowiem krótko, że są po prostu urocze, mają bardzo ładne kolorki, takie wzorki, jeżeli mogę tak powiedzieć oczywiście. Trzecie pytanie. Ile masz figurek tego kształtu? Mam jak na razie pięć short hairów. Wiem, że to jest mało, ale to mam najwięcej tego kształtu z mojej kolekcji. Czwarte pytanie. Który L P S był najdroższy? Z tego co pamiętam, to ta short hairka była u mnie najdroższa. Ona kosztowała chyba około siedemnaście złotych, z tego co pamiętam oczywiście.
I jeżeli tak mi się wydaje, to była moja najdroższa figurka. Piąte pytanie. Który L P S był najtańszy? Najtańszy to był ten short hair i ona była za darmo. Dlaczego za darmo?
Ponieważ ją wygrałam w jednym konkursie, gdzie musiałam taki jeden short film nagrać, wtedy wygrałam ten konkurs i dostałam tą shorthairkę jako nagrodę.
Więc ona była u mnie najtańsza. Szóste pytanie. Która figurka była pierwsza? Moją pierwszą figurką była ta shorthairka z chyba Nintendo, z tego co pamiętam. I ona jest ze mną, jak dla mnie, dosyć długo. Chyba dwa lata? Mogę też się mylić oczywiście, najwyżej będzie napisane, kiedy dokładnie dostałam tego pet shopa. Ale tak, to była moja pierwsza shorthairka. Siódme pytanie. Która figurka jest najnowsza? Moją najnowszą figurką jest ta shorthairka, którą na nią czekałam chyba dwa miesiące i w końcu się doczekałam. I ona jest moją najnowszą shorthairką. Ósme pytanie. Którego L P S z tego kształtu lubisz najbardziej? Mm, szczerze, wszystkie moje shorthairki lubię. Mm, ale najbardziej to ja lubię. Najbardziej lubię tą shorthairkę, gdyż też to było moje największe marzenie, które się spełniło i ona jest najbardziej moją ulubioną shorthairką. Dziewiąte pytanie. Jaka jest twoja wymarzona figurka z tego kształtu? Szczerze, mam bardzo dosyć dużo marzeń. I osobno pokażą się zdjęcia tych shorthairek, które mi się najbardziej marzą. I ostatnie, dziesiąte pytanie. Który L P S z tego kształtu jest dla Ciebie najbardziej sentymentalny? Mm, też to jest trochę trudne pytanie. Muszę się <laughs> troszkę zastanowić. Okej, już się zastanowiłam i pokażę Wam te shorthairy, które są najbardziej sentymentalne. Ta shorthairka, czyli moja maskotka kanału, ta moja ulubienica i ta shorthairka z brokatem, którego już prawie nie ma.
Okej, to już by było na tyle w tym odcinku, więc odpowiadałam na wszystkie pytanka już. A nominuję te osoby, które chcą z chęcią nagrać ten tag, bo naprawdę fajnie się odpowiadało na te pytanka. I cóż, jak już mówiłam na początku, ten tag został stworzony przez Askalon L P S T V. Link do jej kanału znajdziecie w opisie albo też na końcu filmu. A pytanka też będą się znajdować w opisie. Dobra, więc mam nadzieję, że taki special urodzinowy Wam się spodobał. A jeżeli tak, to nie zapomnijcie dać łapeczki w górę. Oczywiście też komentujcie, subujcie i też nie zapomnijcie o dzwoneczku, aby nie przegapić nowych filmów na moim kanale. A więc to pa!